Przypominam wam tylko tak dla historii, że Remek na pierwszym spotkaniu powiedział mi, zmyślił swoje nazwisko, podał mi jakieś inne, powiedział mi, że ma 28 lat, że skończył 3 kierunki studiów i że jest dziekanem obwoźnym i aktualnie pasjonuje się szydełkowaniem. Więc ty na niego poleciałaś. No chłopak z pasją, nie? Kurwa, jeszcze mądry. Starszy ode mnie, przystojny, mówię, kurwa, ale mi się trafiło. Ja nie wiedziałam, że można tak kłamać komuś w żywe oczy, na pierwszym spotkaniu. Po 4 miesiącach, jak mi podał swój piąty raz jakieś inne swoje nazwisko, to mu kazałam pokazać mu dowód albo więcej z nim k***a nie gadam. Powiedziałam, że nie można tyle kłamać k***a w życiu, a jak zrobi mi krzywdę i jakąś będę próbowała go namierzyć, to k***a nawet nie wiem, jak ma na nazwisko, więc kazałam mu pokazać dowód. Nigdy w życiu wcześniej nie zdarzyło mi się, żebym musiała legitymować chłopa, z którym się spotykam, ale to była jedyna opcja. A jakie nazwisko ci podawał? Jakieś rosyjskie i twierdził, że jest rosyjskim szpiegiem, który musi się ukrywać w Polsce, a ja jestem jego przykrywką. Czyli podobało ci się, kiedy cię okłamywał? Ale ja nie wiedziałam wtedy, że on mnie okłamuje. Mi dojście do momentu, w którym patrząc na niego, ja wiem, kiedy on kłamie, zajęło chyba rok. Rok mi to zajęło. I ja teraz widzę za każdym razem, kiedy on kłamie. Czyli byłaś łatwowierna w tamtym momencie. Oczywiście, że tak. A czemu miałabym nie być, wiesz? Nigdy w życiu mi się nie zdarzyło, żeby ktoś na pierwszym spotkaniu okłamał mnie z wiekiem. Wydawało mi się, że to jest taka podstawowa wiedza, taka oczywista. I tak szczerze, nie wiem, czy jeżeli podałby mi swój prawdziwy wiek, to byłabym nim tak samo zainteresowana.